Kolejne zadanie. Określamy kwadraty K jeden, K dwa, K trzy następująco. K jeden jest kwadratem o boku długości a. K dwa jest kwadratem, którego każdy wierzchołek leży na innym boku kwadratu K jeden i dzieli ten bok w stosunku jeden do trzech. I tak dalej, i tak dalej. K N jest kwadratem, którego każdy wierzchołek leży na innym boku kwadratu K N odjąć jeden i dzieli ten bok w stosunku jeden do trzech. Obwody wszystkich kwadratów określonych powyżej tworzą nieskończony ciąg geometryczny. Mamy do tego rysunek i mamy wyliczyć sumę wszystkich wyrazów tego nieskończonego ciągu i zapisać obliczenia. Więc co wiemy? Wiemy, że pierwszy kwadrat ma bok długości a, czyli możemy wyliczyć obwód tego pierwszego kwadratu, czyli to będzie nasz wyraz A jeden jako cztery a, czyli mamy obwód kwadratu o boku a. Jeżeli chcielibyśmy wyliczyć obwód kwadratu drugiego, to co musimy zrobić? No potrzebujemy znać długość jego boku. Zauważmy, że ten bok A podzielony jest w stosunku jeden do trzech. Żeby wyliczyć długość boku tego drugiego kwadratu, naszkicujmy sobie taki trójkąt prostokątny i podpiszmy jego długości boków. Wiemy, że skoro nasz bok A podzielony jest w stosunku jeden do trzech, to jako dłuższą przyprostokątną możemy napisać trzy czwarte A, krótsza przyprostokątna ma długość jedna czwarta A, a przeciwprostokątną nazwijmy x i to będzie długość boku drugiego kwadratu. I z Pitagorasa wyliczmy tego x w zależności od a, czyli mamy trzy czwarte a podnosimy do kwadratu, dodać jedna czwarta a podnosimy do kwadratu równa się x kwadrat. Czyli mamy dziewięć szesnastych a kwadrat plus jedna szesnasta a kwadrat równa się x kwadrat. Mamy dziesięć szesnastych a kwadrat równa się x kwadrat. Spierwiastkujmy to obustronnie i wychodzi nam, że x równa się pierwiastek z dziesięciu przez cztery a. Uwaga, to jest bok naszego kwadratu. My wiemy, że obwody wszystkich kwadratów tworzą nieskończony ciąg geometryczny. Czyli nazwijmy sobie drugi wyraz jako A dwa i to będzie cztery razy długość boku x, czyli mamy pierwiastek z dziesięciu a. Wyliczmy teraz nasze q. Zobaczmy, czy q jest ułamkiem z zakresu od zera do jedynki, czyli mamy q równa się A dwa przez A jeden, czyli pierwiastek z dziesięciu a przez cztery a, a nam się pięknie skrócą. Faktycznie pierwiastek dziesięć przez cztery to jest ułamek mniejszy od jedynki.
Więc widzimy, że obwody faktycznie tworzą ciąg geometryczny. Jak obliczyć sumę wszystkich wyrazów tego ciągu? Skorzystamy ze wzoru na sumę szeregu geometrycznego. Czyli mamy S równa się A jeden przez jeden minus Q. No i to sobie policzymy tutaj. Czyli nasza suma równa się A jeden, czyli cztery a przez jeden minus Q, czyli jeden minus pierwiastek z dziesięciu przez cztery. Tak więc w mianowniku jedynkę zamieniamy na cztery czwarte i zapisujemy na jednej kresce ułamkowej, czyli mamy cztery a przez cztery minus pierwiastek z dziesięciu przez cztery. Teraz mnożymy razy odwrotność, czyli cztery a przez jeden razy odwrotność ułamka z mianownika, czyli mamy cztery przez cztery minus pierwiastek z dziesięciu. Więc wychodzi nam szesnaście a przez cztery minus pierwiastek z dziesięciu. Usuńmy niewymierność, mnożymy razy cztery plus pierwiastek z dziesięciu przez cztery plus pierwiastek z dziesięciu równa się szesnaście a nam zostaje w nawiasie cztery plus pierwiastek z dziesięciu przez wzór skróconego mnożenia pierwszy wyraz do kwadratu minus drugi wyraz do kwadratu, szesnaście odjąć dziesięć mamy sześć, no i skracamy szesnastkę i szóstkę przez dwa, czyli mamy trzy, tutaj mamy osiem, no i to będzie nasza odpowiedź, czyli suma wszystkich wyrazów tego nieskończonego ciągu to będzie osiem a w nawiasie cztery plus pierwiastek z dziesięciu przez trzy.